Lądowisko dla helikopterów, ładne i dobrze wyposażone sale i nowoczesny sprzęt to tylko część udogodnień, które znalazły się w osławionym pawilonie trzynastym włocławskiego szpitala. Znacznie opóźniona inwestycja za ponad czternaście milionów złotych ostatecznie doczekała się szczęśliwego końca.
Bardzo się cieszę, że mogę Państwa poinformować, iż otrzymaliśmy pozwolenie na użytkowanie pawilonu dziecięcego. Pawilon będzie zasiedlany w miesiącu wrześniu. W tej chwili trwa sprzątanie, wyposażanie. Jeszcze czeka nas tylko jedna wizyta sanepidu i następnie możemy naszych małych pacjentów zaprosić do korzystania z pomieszczeń tego pawilonu.
Oznacza to, że już niedługo chorzy będą mogli być do Włocławka przetransportowani także drogą lotniczą. Docelowo do nowego budynku zostaną przeniesione także inne oddziały, między innymi internistyczne. Nowe miejsce pozwoli na przeprowadzenie prac remontowych starej części szpitala.
Opróżnione oddziały będą oczekiwały na remont. Ten remont jest planowany w przyszłym roku od miesiąca stycznia. Rotacyjnie również będą służyły na czas remontu, aby tam przenosić oddziały, które w kolejnych czasie będą remontowane.
Jak już informowaliśmy, w planie pierwszego etapu prac jest utworzenie oddziału kardiochirurgii, która według harmonogramu powinna zacząć funkcjonować jesienią przyszłego roku, a jeszcze w tym roku ruszy poradnia kardiochirurgiczna. Laura Nawrocka, Telewizja Kujawy.